Liga Centralna Mężczyzn wreszcie odpaliła. Nowe kluby, nowi zawodnicy, emocje, sensacyjne wyniki i walka o sportowy awans do Superligi. Jak prezentowały się drużyny w pierwszej serii gier? Ja nazywam się Michał Deptuła i zapraszam na magazyn skrótów Ligi Centralnej Mężczyzn. W sobotę 13 września o godzinie 19 w hali AZS UW zmierzyło się dwóch beniaminków Ligi Centralnej Mężczyzn. Poza faktem, że obie drużyny dołączyły do ligi w tym sezonie, niewiele więcej je łączy. WKS Śląsk Wrocław to spadkowicz Superligi, który pomimo opuszczenia elity pozostaje niesamowicie silny kadrowo. Zmieniony trener, utrzymana kadra, w której znajdują się takie asy jak Kacper Adamski, Patryk Niedzielenko, Patryk Małecki, Władysław Parowinczak czy Kacper Okapa musi budzić respekt i dowozić jakość. W sobotę z pewnością tak było. Mecz rozpoczął się od dominacji Śląska, a wynik na tablicy pokazywał już 10-2 na korzyść przyjezdnych. Świetnie 1 na 1 grał Niedzielenko, a gdy już trzeba było się dzielić piłką, robił to bardzo dokładnie, a akcję kończyli koledzy. W kontrze błyskawicznie pod bramką przeciwników pojawiał się Kacper Okapa, obsługiwany podaniami rozdawanymi przez Małeckiego z chirurgiczną precyzją. UW, gdy już nieco okrzepło, zaczęło się rywalowi odgryzać i robiło to całkiem udanie, choć momentami akademicy odbijali się od potężnych obrońców Śląska. Po stronie zawodników uniwersytetu nieźle radził sobie Filip Węgielewski, który na rozegraniu został nieco osamotniony po wypadnięciu dwóch filarów ataku i defensywy ekipy z Banacha 2A, czyli Miłosza Zawadzkiego i Kacpra Wawszczaka. Niestety groźba ich braku przez kolejne kilka miesięcy jest realna, a to z pewnością psuje humor kibicom i zarządzającym klubem. Przed wyjazdem do województwa świętokrzyskiego Patryk Biernacki, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników Sandra Spa Pogoni Szczecin, wspominał, że gdy jedzie się do Kielc na początku sezonu, to na dobrą sprawę nic nie wiadomo. Wraz z odejściem najstarszego rocznika zmianie ulega prawie cały skład SMS-u, a miejsce na ławce trenerskiej zajmuje nowy coach. Nie inaczej jest w tym sezonie. Znajomych nazwisk w protokole po stronie Kielczan jak na lekarstwo, a dowodzi człowiek legenda, czyli trener Zygmunt Kamys. Pogoń też nieco przebudowana, choć największe zmiany wydają się dotknąć trenerów. Tam ponownie Rafał Biały i Sławomir Fogtman. A na boisku? Na boisku nowy nabytek pozyskany na pozycję skrzydłowego po jednej stronie z Górnika Zabrze Jakub Bogacz, a po drugiej z KPR-u Legionowo Michał Klapka. Warto dodać, że Pogoń dysponuje chyba najwęższą kadrą z całej ligi. Do Kielc pojechali w 13. Po stronie SMS-u w protokole wpisanych zostało 14 graczy. Mecz od samego początku odbywał się pod dyktando Pogoni, choć młodzi adepci Szczypiorniaka, pomimo różnicy w pierwszej połowie już 5 trafień, nie złożyli broni i walczyli do końca, doprowadzając do wyniku na kontakcie.
To z pewnością coś nowego i pozytywnego. Wszyscy pamiętamy SMS z zeszłego roku składający broń po tym, jak wynik nieco im uciekał. Na uwagę po stronie Kielc zasługuje Krzysztof Kulesza, zdobywca 8 bramek i bardzo wyróżniający się prawo rozgrywający. Po stronie Pogoni 7 trafień Filipa Kruszelnickiego, po 5 dołożyli Jakub Polok, Patryk Biernacki i Jakub Bogacz. Pogoń zrobiła to, czego się po niej oczekiwało i wygrała inauguracyjny mecz. Czy w dobrym stylu i przekonująco? Trudno jednoznacznie orzec. Można jednak z pełną odpowiedzialnością stwierdzić, że na poważne testy Pogoni jeszcze przyjdzie czas. Wynik 25-32 premiuje 3 punktami zawodników z województwa zachodniopomorskiego. Trzeci beniaminek Ligi Centralnej Mężczyzn podejmował na własnej hali przebudowaną Padwę Zamość. Padwę, która jeszcze 2 sezony temu biła się o Superligę, a poprzednią kampanię zakończyła na miejscu 7, co było poniżej oczekiwań. Zarząd zmienił trenera oraz kilku zawodników, ale trzon pozostał bez zmian, co już od początku powinno dawać Padwie bonusy za doświadczenie i obycie w lidze. Po drugiej stronie ekipa AGH Kraków podchodząca do rozgrywek na szczeblu centralnym po świetnym sezonie zasadniczym i wygranym w cuglach turnieju mistrzów. Na ławce trener legenda, a w polu młodzi akademicy bazujący na szybkości, dynamizmie i niekonwencjonalnych zagraniach. Mecz bramka za bramkę trwał dość krótko, bo jedynie 10 minut. Później ekipa z Krakowa zanotowała przestój, a Padwa, grając pewnie i bardzo często rotując składem, odjechała na 7 trafień. Wielu, w tym ja, ze zrozumieniem pokiwało głową, nie mając pretensji do AGH-u, bo przecież jako beniaminek trudno postawić się bardziej doświadczonemu rywalowi. Szkoda, że mecz zakończył się tak szybko, pomyślało jeszcze kilku innych w 24 minucie spotkania. Kto wie, część widzów może nawet wyszła z hali albo przełączyła stację. I to był błąd. Akademicy nie poddali się i rozpoczęli pogoń na tyle udaną, że do końca pierwszej połowy udało się odrobić 5 trafień i choć przewaga znów wzrosła po przerwie, to krakowianie wyglądali dużo lepiej, doprowadzając w końcu do upragnionego wyrównania w 56 minucie. Później szalone wymiany bramka za bramkę i ostatni akcent spotkania, w którym karnego na miarę wyrównania i podziału punktów marnuje Mateusz Morawski i mamy sensację w Krakowie. Mecz kończy się wynikiem 35-34. Padwa chyba za wcześnie uwierzyła, że udało się znokautować rywala. Podała mu tlen i kroplówkę. AGH skrzętnie skorzystał z prezentu i to właśnie oni meldują się z kompletem punktów w drugiej kolejce. Nielba Wągrowiec 2 sezony z rzędu uciekła spod topora, kończąc rozgrywki tylko jeden punkt nad strefą spadkową. Zeszłą kampanię nielbiści rozpoczęli dobrze, bo od wygranej z Białą Podlaską, ale później było już tylko źle aż do końca rozgrywek, kiedy zdołali pokonać często faworyzowanych rywali i utrzymać się rzutem na taśmę. Ten sezon to już inna Nielba. Przyszło kilku nowych zawodników, którzy pod wodzą duetu Markowski-Kaczorowski poza boiskiem i Łukasza Gieraka na placu gry mają stworzyć prawdziwą mieszankę wybuchową.
Po drugiej stronie Grot Blachy Pruszyński Anilana Łódź, która sezonu 2024-2025 również do udanych zaliczyć nie może, chyba że za sukces uznamy utrzymanie się w lidze. Wzmocnień w zasadzie nie ma, a do Wągrowca łodzianie udali się z 9 zawodnikami z pola i 3 bramkarzami, ale już bez Eryka Pisarkiewicza, który przeniósł się do Kwidzyna. Mecz okazał się bardzo równym i interesującym widowiskiem. Do przerwy był remis po 15, co sugeruje przewagę obrony nad atakiem z obu stron. W drugą połowę zdecydowanie lepiej weszła Nielba i pierwsze 10 minut wygrała 7-2, co pozwoliło osiągnąć 5 trafień różnicy. Anilana później zmniejszyła przewagę, ale ostatecznie licznik zatrzymał się na +3 na korzyść zespołu z Wągrowca. Na uwagę zasługuje kilka istotnych faktów. Pierwszym z nich jest postawa zawodników Anilany, którzy mając bardzo okrojony skład zaprezentowali ciekawy handball. 10 bramek Aleksandra Pindy robi wrażenie, a kolejne 6 dołożone z prawego rozegrania przez Kamila Katuszę wskazuje na wysoką formę. Martwi zdrowie Bartosza Pawlaka, który odniósł kontuzję stawu skokowego, oraz Marcela Kamińskiego, cierpiącego na uraz kolana. Swój pierwszy mecz dla Anilany rozegrał Nikodem Błażejewski i jestem bardzo ciekawy, czy uda mu się załatać lukę po Pisarkiewiczu. Po drugiej stronie strzelecko dominowały skrzydła w osobach Andrzeja Burtana i Daniela Kelma, a i swoje 5 bramek dołożył Łukasz Gierak. Końcowy wynik 32-29 dla Nielby. Przed rozpoczęciem grania ligowego trener Juranda Ciechanów wspominał, że tak ciężkiego okresu przygotowawczego jeszcze nie przeprowadził. Dodatkowo doszło do kilku transferów, w tym wzmacniających kluczowe pozycje, czyli obrotowego i rozgrywającego. Wszystko to sklejone przez Kubę Olszewskiego, handballowego frika śledzącego trendy i wdrażającego czasem kontrowersyjne pomysły, jak na przykład gra na czterech rozgrywających, zwyczajnie musi działać. I już od początku meczu pierwszej kolejki działało doskonale. Tak szybko grającej drużyny z Ciechanowa jeszcze nie widziałem. Pierwsze kilka bramek zdobyli błyskawicznie, jeszcze dobrze nie zdążyła się publiczność rozsiąść przed telewizorami, a na koncie Juranda było już 10 trafień. Dokładając do tego urodę niektórych akcji, nie pozostawało nic innego jak składać ręce do oklasków. Naprzeciwko rycerzy wyszła ekipa Stali Gorzów, która mniej więcej od ubiegłego grudnia powoli, acz regularnie się osłabia. Odejście dwóch czołowych i rozgrywających, zmiany trenera i brak realnych wzmocnień nie może wpływać pozytywnie ani na szatnię, ani na atmosferę wokół klubu. W spotkaniu z Jurandem do wymienionych problemów doszedł kłopot z czerwoną kartką, którą zarobił już w 13 minucie Rafał Renicki. Później jeszcze jedne dwie minuty kary i Jurand odleciał na 8 bramek różnicy. Odleciał to właściwe sformułowanie, bo mnogość wariantów związanych z wrzutkami po stronie Ciechanowa jest imponujący. Rycerze prowadzili spotkanie bardzo dobrze się bawiąc, natomiast Stal cierpiała na brak argumentów, a od pewnego momentu na brak nadziei na odmianę losu tego dnia. Żeby jednak nie było tak mrocznie, z pewnością promykiem słońca jest świetna postawa Igora Drzazgowskiego, który zdobył aż 15 bramek. Świetny wynik. Po drugiej stronie dominował Krystian Marchewka z 11 trafieniami, Bartosz Hardzina, który zaliczył 7 bramek, oraz Paweł Lewczyk, również 7 trafień. Mecz zakończył się wynikiem 41-33 na korzyść Juranda.
Nowy sezon, nowy sponsor i deklaracja rywalizacji o top 6 to rzeczywistość w nowym sezonie ekipy Enea WKS Grunwaldu Poznań. Po drugiej stronie siódemka Miedź Legnica, z której nazwy i herbu zniknął wieloletni sponsor Huras. Odeszło kilku kluczowych graczy, a zespół trzeba budować od nowa. Te dwie rzeczywistości zderzyły się na hali przy Newtona i od razu zgotowały kibicom na hali i przed telewizorami fantastyczny spektakl. W poprzednim sezonie debiutujący w Lidze Centralnej Mężczyzn Poznań był synonimem bardzo szczelnej defensywy i sporo wolniejszego ataku. To wraz z upływem czasu się zmieniało, ale mam wrażenie, że od początku sezonu czas jakby się cofnął. Znów mocno w obronie, ale transmisja do ataku jeszcze do dopracowania. Przestoje w pierwszych 30 minutach spowodowały, że mimo niezłej gry trzeba było gonić wynik. Podopieczni Tomasza Górecznego opierali swoją grę głównie na nieźle dysponowanych rozgrywających, co jest o tyle ciekawe, że jeszcze w zeszłym sezonie pozycja kołowego i skrzydła stanowiła o sile Legnicy. Wraz z odejściem Nowosielskiego i pod nieobecność Stańki pozycja kołowego nie wygląda tak jak zwykle. Tylko 3 trafienia zaliczył Kacper Majewski, który wrócił do Legnicy na podstawie transferu z WKS Śląska Wrocław. Nieobecność Łukasza Kużdeby również nie powoduje komfortu w graniu na skrzydłach. Świetny mecz zagrał za to Kacper Łukawski. 20-latek zdobył 8 bramek i obok Dawida Króla, który przyszedł z kątów wrocławskich, był najskuteczniejszy na boisku. W Poznaniu na skrzydle fruwał Kacper Siejek, zdobywca 8 trafień, a na prawym rozegraniu 5 bramek zanotował Dawid Bujok. Trzymam kciuki, żeby ten zawodnik odblokował się, a jego potencjał rozkwitł. Końcówka meczu to potężna dawka emocji. Najpierw nietrafiony karny Antoniego Wagnera na +1 dla Poznania. Jeszcze zbiórka i czas na 7 sekund przed zakończeniem wzięty przez trenera Turza. Po wznowieniu przepiękna akcja do prawego skrzydła i wisienka na torcie od Kacpra Siejka. W tym meczu było wszystko. Wynik końcowy to 29-28 dla Grunwaldu. Magazyn skrótów kończymy siódemką kolejki. Przed Państwem najlepsi zawodnicy wybrani subiektywnie przez redakcję magazynu Centralnie o Ręcznej. Oglądajcie Ligę Centralną Mężczyzn w TV.com wracającą do gry już w najbliższy piątek oraz magazyn Centralnie o Ręcznej w każdą niedzielę o godzinie 21.